Strefa wypoczynku. A tu właśnie przejeżdżamy koło takiego pięknego parku w Luzinie. Nie maleje. Nachylenie. Tu po prawej zbiornik, tu wieża po lewej. Gniewino. Ta zielona góra to już Kazimierz. I tu jesteśmy. Tunel pod S K M Janowo. Cześć, start Gdynia Demptowo, wjazd, wyjazd. Dzisiaj taki kursik na północny zachód. No generalnie zachód prawie zawsze musimy jeździć, bo na wschód zatoka. W każdym razie najdalej na północ dzisiaj Choczewo, Wierzchucino, Żarnowiec. Także objedziemy jezioro Żarnowieckie od północy. Pod sto pięćdziesiąt kilometrów szosa. Jedziemy. Począteczek, kierunek Marszewo, Koleczkowo, Leśnictwo Marszewo. I stąd można tak powiedzieć, zaczynamy taki około kilometrowy, lekko kręty podjazd. Łężyce, Koleczkowo. Tutaj na dojeździe do ronda jest po prawej ciąg pieszo-rowerowy. Na rondzie prosto, na Kielno. Przez węzeł nad trasą kaszubską mamy po prawej drogę rowerową. Jezioro Kielno. Strefa wypoczynku. Tu skręcamy w lewo. Mamy dzięki temu i krótszy, i spokojniejszy odcinek z małym, drobnym przejazdem płytami Jumbo dwudziesto-trzydziestometrowym. I tu właśnie wspomniane dwadzieścia metrów Jumbo. A to droga, ta właśnie tutaj, którą się teraz włączamy, to jest ta, którą byśmy przyjechali nie skręcając w Kielnie w lewo. Kamień. Tutaj na zakręcie mamy sklep, który jest otwarty w niedzielę. dziewiąta osiemnasta. I w lewo kierunek Kartuzy.
Żabka w Donimierzu otwarta w niedzielę. Prawo na Luzino. Tutaj odcinek, przynajmniej od Łebna, póki co słabiutki asfalt. No właśnie, kapcia złapałem, też się zdarza. Tutaj odcinek Łebno, Zęblewo. A tu właśnie przejeżdżamy koło takiego pięknego parku w Luzinie. Taki mamy ciąg w Luzinie. Gęsto poprzecinany wjazdami na posesję. Znaczy troszkę męczący. Na światłach prosto na Zamostne. Kębłowo. Kochanowo. Zamostne. W lewo na Żelazno. Tu mamy też sklepik u Madzi, otwarty w niedzielę. Teraz mamy nieco ruchliwszy odcinek, szczególnie w sezonie letnim. Na rondzie na Gniewino i na dole. W prawo. Pierwszy zjazd, nie licząc stacji. Na tym rondzie w lewo, na Gniewino. Kolejne rondo, Gniewino i siedem procent nachylenia. Nie maleje nachylenie. To przed nami ten wał to górny zbiornik elektrowni szczytowo-pompowej. I tu jest takie miejsce, można wejść, zobaczyć. I już się wyłania wieża widokowa Kaszubskie Oko. Tu można odbić kilkadziesiąt metrów i sobie wejść. Tu jeszcze zrobimy tylko rundkę pod wieżę. Tu po prawej zbiornik, tu wieża po lewej. Gniewino. I tu na zakręcie w prawo na Bychowo. Mamy tu drogowskaz po prawej, zarośnięty. Prosto. Sklep otwarty w niedzielę. Sklep Skrzat. I tu w prawo. Tak od Gniewina do tego miejsca mieliśmy naprawdę bardzo, bardzo mały ruch. Łętowo. W prawo na Choczewo. Choczewo.
Żabka czynna. Tu mamy taki sklepik mały, też czynny w niedzielę. Lublewko. Sklepik był po prawej stronie przed chwilą otwarty naprzeciwko kościoła Wierzchucino. Choczewo, Wierzchucino, Żarnowiec. Długie, proste odcinki, płaskie. I tu zaraz sobie będziemy mogli zobaczyć na północną zatokę jeziora Żarnowieckiego. Tutaj rzeka Gaśnica, Żarnowiec. W lewo na Dębki, my prosto na Puck. Teraz niedługo Krokowa. Minkowice, Żabka po prawej. Znowu Gryfa Pomorskiego mijamy na wyjeździe z miejscowości Sulicice. Starzyną. Teraz droga wojewódzka dwieście szesnaście. W prawo. Widać droga w sezonie. Czasami w dwóch kierunkach, czasami w jednym. Zakorkowana. Teraz w lewo na Połchowo. Taki miejscowy park. Tu mamy chwilowy zakaz wjazdu. I tu od ronda mamy szybki zjazd.
Tu za chwilę skręcamy w prawo, mamy taką drogę wewnętrzną wzdłuż Zagórskiej Strugi. Tu jak ten znaczek rowerowy i jest nawet jakiś szlak tam w prawo, nieco większy ruch rowerowy, bo to tutaj tak uczęszczana ścieżka w okolicy. Ta Zielona Góra to już Kazimierz. Nawierzchnia tutaj można powiedzieć, że jest znośna. Pojedziemy sobie tu w prawo. Ulica Żołnierzy Pierwszej Dywizji Wojska Polskiego. Tu sobie jedziemy w lewo. To już Rumia. Teraz trochę taki osiedlowy przejazd. Kierujemy się pod S K M Janowo. Przejedziemy pod tunelem. I tu jesteśmy. Tunel pod S K M Janowo. Ostatnie kilometry. Już kręcimy tutaj. Zaraz wjedziemy na ulicę Morską. To jest bardzo ruchliwy, ale już naprawdę kończący traskę dzisiejszą odcinek. Już widzimy tablicę Gdynia. Od Owsianej mamy jeszcze właśnie po prawej stronie ścieżkę do obwodnicy. No i tyle. Finito.